Drogi przyjacielu, jeśli w tej chwili odczuwasz ciężar trosk, jeśli rachunki piętrzą się na stole, a przyszłość wydaje się niepewna, zatrzymaj się na chwilę. To, co zaraz usłyszysz, może na zawsze zmienić twoje życie. Bóg właśnie powiedział mi coś o tobie, że jesteś Jego wybranym i że od dziś przejmuje kontrolę nad twoim życiem finansowym i osobistym. Nie jestem prorokiem, ale to, co przekażę ci dzisiaj, pochodzi prosto z serca Wszechmogącego. Przygotuj swoje serce na to, co nadchodzi. Czy wiesz, że w tym momencie, gdy słuchasz tych słów, Bóg już rozpoczął proces transformacji twojego życia? Tak jak kiedyś wybrał Mojżesza, gdy był pasterzem w pustyni, tak jak powołał Dawida, gdy był najmłodszym z braci i pasł owce, tak dziś wybiera ciebie. Pamiętasz ten moment, gdy jako dziecko w małej polskiej wiosce, czy może w bloku na osiedlu, słuchałeś opowieści babci o Bożej opatrzności? Kiedy mówiła: dziecko, Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Te słowa nie były tylko pocieszeniem, były proroctwem nad twoim życiem. Dziś żyjemy w czasach, które przypominają okres międzywojenny w Polsce. Niepewność, lęk o jutro, walka o przetrwanie. Ale właśnie w takich momentach Bóg ujawnia swoją najpotężniejszą moc. Tak jak nie opuścił naszego narodu podczas najtrudniejszych prób, tak nie opuści i ciebie. Identyfikacja z problemami odbiorcy. Wiem, że może czujesz się jak ten rolnik z Podlasia, który patrzy na swoje pola i nie wie, czy zbiór wystarczy na zimę. Albo jak matka z Krakowa, która liczy każdą złotówkę, zastanawiając się, czy wystarczy na czynsz i jedzenie dla dzieci. Może jesteś jak ten rzemieślnik z Gdańska, który przez lata budował swoją firmę, a teraz wszystko wali się w gruzy. Te obawy są realne, ale chcę ci powiedzieć coś ważnego. Nie definiują one twojej przyszłości. Bóg widzi twoją walkę, słyszy twoje nocne modlitwy, gdy nie możesz zasnąć, licząc długi i zobowiązania. On wie o każdej łzie, która spadła na twoją poduszkę w ciszy nocy. Ale dziś, w tym świętym momencie, Bóg mówi: dość. Od teraz przejmuję kontrolę. Otwórz ze mną Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział szósty, werset dwudziesty szósty. Popatrzcie na ptaki pod niebem. Nie sieją, nie żną, nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czy wy nie jesteście daleko cenniejsi niż one? Te słowa Jezus wypowiedział nie w luksusowym pałacu, ale do zwykłych ludzi, takich jak ty, rybaków, którzy martwili się o połowy, rzemieślników, którzy nie wiedzieli, czy znajdą zlecenie na jutro, matek, które zastanawiały się, czym nakarmią swoje dzieci. Przypomnij sobie historię wdowy z Sarepty z pierwszej Księgi Królewskiej. Miała tylko garść mąki i odrobinę oliwy, Tyle, żeby przygotować ostatni posiłek dla siebie i swojego syna przed śmiercią. Ale gdy podzieliła się tym z prorokiem Eliaszem, stała się świadkiem cudu. Jej dzban z olejem i garniec z mąką nie opróżniały się przez cały czas głodu. Dlaczego? Nie dlatego, że była bogata, wykształcona czy wpływowa, ale dlatego, że Bóg ją wybrał do czegoś większego. Pozwól, że opowiem ci o Marii z Częstochowy. Nie o tej ze świętego obrazu, ale o zwykłej kobiecie, która przyszła do mnie dwa lata temu. Pracowała jako sprzątaczka, wychowywała sama dwójkę dzieci po rozwodzie. Długi piętrzyły się jak śnieg w lutym, a ona modliła się przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej, błagając o cud. Pamiętam jej słowa: księże, nie proszę o miliony, proszę tylko, żeby móc spokojnie spać, nie martwiąc się o jutro. Dzisiaj Maria ma własną firmę sprzątającą, zatrudnia dziesięć osób, a jej dzieci studiują na najlepszych uczelniach w Polsce. Co się zmieniło? Czy wygrała na loterii? Czy dostała spadek od bogatego wuja z Ameryki? Nie, po prostu zrozumiała, że jest wybraną Boga i pozwoliła mu przejąć kontrolę nad swoim życiem. Jak rozpoznać, że Bóg przejmuje kontrolę nad twoim życiem? Pierwsze znaki mogą wydawać się paradoksalne. Pierwszym znakiem jest często narastająca presja. Tak, słyszałeś dobrze. Zanim Bóg wyprowadzi Izraelitów z Egiptu, życie stało się dla nich jeszcze trudniejsze. Dlaczego? Bo Bóg przygotowywał grunt pod cud. Jeśli w ostatnim czasie twoje problemy jakby się nasiliły, jeśli czujesz, że wszystko dzieje się jednocześnie, to może być znak, że Bóg czyści teren pod swoje błogosławieństwo. Drugim znakiem są nieoczekiwane spotkania i możliwości. Może ktoś zaproponował ci współpracę, której nie szukałeś. Może pojawiła się szansa, o której wcześniej nie myślałeś. To nie przypadek. To Bóg układa puzzle twojego życia. Trzecim znakiem jest rosnący pokój w sercu, mimo zewnętrznych trudności. To brzmi jak sprzeczność, ale wielu wybranych doświadcza tego fenomenu. W środku burzy znajdują nadprzyrodzoną ciszę. Ale jak przestać się martwić? Pytasz. To pytanie, które słyszę najczęściej, szczególnie od naszego pokolenia, które przeszło przez transformację ustrojową, kryzys ekonomiczny, pandemię. Pamiętam rozmowę z Janem, emerytowanym górnikiem z Katowic. Powiedział mi: przez całe życie ciężko pracowałem. Teraz mam emeryturę, która ledwo wystarcza na leki, a wnuki pytają, dlaczego dziadek nie może im kupić tego, co inni dziadkowie. Jan nie wiedział, że właśnie na niego czeka Boży plan. Dziś prowadzi warsztat stolarki dla młodzieży z trudnych rodzin, otrzymuje dotacje od miasta, a jego praca ma sens i przynosi dochód, który przewyższa jego dawną emeryturę. Sekret Jana był prosty. Przestał walczyć sam i pozwolił Bogu pokazać mu drogę. Lęk to naturalna reakcja człowieka, ale wiara to nadprzyrodzona odpowiedź dziecka Bożego. Kiedy lęk mówi, a co jeśli się nie uda? Wiara odpowiada, a co jeśli Bóg ma plan lepszy niż wszystko, co mogę sobie wyobrazić? Teraz chcę Ci przekazać praktyczne kroki, które pomogą Ci otworzyć się na Bożą opatrzność. Ale zanim to zrobię, mam do Ciebie prośbę. Jeśli te słowa trafiają do Twojego serca, jeśli czujesz, że to nie przypadek, że trafiłeś na ten film, naciśnij przycisk Lubię to i subskrybuj nasz kanał. To nie tylko pomaga mi dotrzeć do kolejnych osób, które potrzebują tej wiadomości, ale także jest Twoim pierwszym aktem wiary. Pokazujesz Bogu, że jesteś gotowy działać. Pierwszym krokiem jest modlitwa poddania. To nie jest modlitwa błagalna, ale modlitwa oddania kontroli. Powiedz Bogu: Panie, przez lata próbowałem sam. Teraz oddaję Ci kontrolę nad moim życiem finansowym, rodzinnym, zawodowym. Pamiętasz modlitwę Matki Boskiej? Niech mi się stanie według słowa Twojego. To jest wzór dla nas wszystkich. Drugim krokiem jest konkretne działanie wiary. Bóg często wymaga od nas pierwszego kroku, zanim pokaże całą drogę. Może to być telefon, którego odkładałeś, rozmowa, której unikałeś, lub decyzja, przed którą uciekałeś. Trzecim krokiem jest codzienne dziękowanie za to, co już masz. Wdzięczność to klucz do obfitości. Zacznij każdy dzień od pięciu rzeczy, za które dziękujesz Bogu. Biblijski przykład Józefa. Pozwól, że opowiem Ci o Józefie z Księgi Rodzaju. Sprzedany przez braci w niewolę, niesłusznie oskarżony i wtrącony do więzienia, wydawałoby się, że Bóg go opuścił. Ale każda tragedia była częścią większego planu. Józef nie wiedział, że lata w niewoli przygotowują go na stanowisko drugiego człowieka w Egipcie. Nie wiedział, że jego cierpienia są inwestycją w przyszłość nie tylko jego, ale całego narodu. Ty też możesz być jak Józef. Te trudne lata, te walki, te niepowodzenia to nie kara, to przygotowanie. Bóg buduje w tobie charakter, mądrość i siłę, których będziesz potrzebować, gdy przyjdzie czas na twoje wyniesienie. Józef mógł żywić urazę do braci, ale wybrał przebaczenie. Mógł martwić się w więzieniu, ale wykorzystał ten czas na służbę innym. Mógł rozpaczać nad swoim losem, ale ufał, że Bóg ma plan. Współczesne świadectwa. Anna z Wrocławia straciła pracę w wieku pięćdziesięciu lat. Dla kobiety w jej wieku znalezienie nowej pracy wydawało się niemożliwe. Ale Anna miała dar. Potrafiła piec niesamowite ciasta, przepisy po babci z Kresów. Dziś jej firma cateringowa obsługuje największe wydarzenia w mieście, zatrudnia dwadzieścia osób, a jej produkty trafiają do sklepów w całej Polsce. Anna nie planowała być przedsiębiorcą, ale Bóg miał inne plany.
Tomasz z Lublina był uzależniony od alkoholu, stracił rodzinę, dom, pracę, ale w najgłębszej rozpacz spotkał Boga. Dziś prowadzi ośrodek pomocy dla osób uzależnionych, odzyskał rodzinę, a jego historia inspiruje tysiące ludzi. Magda z Poznania, samotna matka trójki dzieci, nie wiedziała, jak związać koniec z końcem. Ale jej talent do fotografii, o którym prawie zapomniała, stał się źródłem nie tylko utrzymania, ale prawdziwego powołania. Co łączy te historie? Wszyscy oni przestali walczyć sami i pozwolili Bogu pokazać im drogę. Przełamywanie mentalności braku. Jedną z największych przeszkód w otrzymywaniu Bożych błogosławieństw jest to, co nazywam mentalnością braku. To sposób myślenia, który został wydrukowany w naszym D N A przez pokolenia nędzy, wojny, komunizmu. Nie ma. To było hasło naszych dziadków. Nie ma mięsa, nie ma cukru, nie ma nadziei na lepsze jutro. I to myślenie przekazywali swoim dzieciom, które przekazały je nam. Ale wybrany Boga myśli inaczej. On wie, że Bóg to Bóg obfitości, nie braku. W Ewangelii według świętego Jana, rozdział dziesiąty, werset dziesiąty, Jezus mówi: Ja przyszedłem, aby mieli życie i mieli je w obfitości. To nie znaczy, że każdy chrześcijanin ma być milionerem. To znaczy, że Bóg pragnie, byś miał wszystko, czego potrzebujesz do wypełnienia swojego powołania i jeszcze więcej, byś mógł błogosławić innych. Zmiana myślenia to pierwszy krok do zmiany rzeczywistości. Zamiast mówić „nie stać mnie”, zacznij mówić „Bóg znajdzie sposób”. Zamiast to niemożliwe, powiedz z Bogiem wszystko jest możliwe. Duchowe prawa obfitości. Istnieją duchowe prawa, które rządzą obfitością, tak jak istnieją prawa fizyki, które rządzą światem materialnym. Gdy nauczysz się tych praw i będziesz według nich żył, twoje życie zacznie się zmieniać automatycznie. Pierwsze prawo – prawo siania i zbierania. Co człowiek sieje, to też żąć będzie. Galatów sześć siedem. Jeśli siejesz dobroć, żąć będziesz dobroć. Jeśli siejesz hojność, żąć będziesz hojność. Jeśli siejesz zaufanie w Boga, żąć będziesz Jego wierność. Drugie prawo – prawo pierwszeństwa. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Mateusz sześć trzydzieści trzy. Kiedy Bóg staje się twoim priorytetem, On bierze odpowiedzialność za twoje potrzeby. Trzecie prawo. Prawo pomnażania. Bóg nie dodaje, On mnoży. Pięć chlebów i dwie ryby w rękach Jezusa nakarmili pięć tysięcy ludzi. Twoje małe możliwości w rękach Boga mogą nakarmić nie tylko ciebie, ale wielu innych. Przezwyciężanie przeszłych ran. Wiem, że niektórzy z was niosą w sercu rany z przeszłości, które blokują przepływ Bożych błogosławieństw. Może twój ojciec mówił ci, że nic z ciebie nie będzie. Może były partner zdradził twoje zaufanie. Może ktoś wykorzystał twoją dobroć. Te rany są realne, ale nie muszą definiować twojej przyszłości.
Józef miał prawo nienawidzić swoich braci, ale wybrał przebaczenie i powiedział: wy myśleliście mi źle uczynić, ale Bóg obrócił to ku dobremu. Krzysztof z Szczecina był molestowany przez księdza, kiedy miał dwanaście lat. Przez lata nienawidził Boga, Kościoła, wszystkich księży. Żył w gniewie, alkoholu, samozniszczeniu. Ale pewnego dnia zrozumiał, że gniew więzi tylko jego, a nie tych, którzy go skrzywdzili. Kiedy wybaczył, nie dlatego, że tamci na to zasługiwali, ale dlatego, że on zasługiwał na wolność, jego życie zaczęło się zmieniać. Dziś Krzysztof pomaga innym ofiarom przemocy, ma szczęśliwą rodzinę i mówi: moja największa rana stała się moją największą siłą. A przebaczenie to nie uczucie, to decyzja. Decyzja, żeby przestać pozwalać przeszłości kontrolować przyszłość. Praktyczne narzędzia duchowe. Chcę dać Ci konkretne narzędzia, które pomogą Ci żyć jako wybrany Boga. Pierwszym narzędziem jest codzienna modlitwa wdzięczności. Każdego ranka, zanim wstaniesz z łóżka, podziękuj Bogu za pięć konkretnych rzeczy. Może to być zdrowie, dom nad głową, rodzina, praca, nawet to, że obudziłeś się na nowy dzień. Drugim narzędziem jest cotygodniowy dzień sabatu, dzień odpoczynku od trosk. Wybierz jeden dzień w tygodniu, kiedy nie będziesz rozmawiał o problemach, nie będziesz planował, martwiał się, tylko będziesz z Bogiem i rodziną. Trzecim narzędziem jest miesięczna ocena duchowa. Raz w miesiącu przeanalizuj, gdzie działał Bóg w twoim życiu. Zapisz wszystkie błogosławieństwa, odpowiedzi na modlitwy, otwarte drzwi. To pomoże ci dostrzec, jak bardzo Bóg jest aktywny w twoich sprawach. Czwartym narzędziem jest roczna wizja wiary. Na początku każdego roku napisz, o co prosisz Boga. Nie marzenia, ale konkretne prośby. Pod koniec roku sprawdź, ile z nich się spełniło. Będziesz zdziwiony. Misja wybranych. Być wybranym to nie tylko przywilej, to także odpowiedzialność. Bóg błogosławi cię nie tylko dla ciebie, ale przez ciebie dla innych. Abraham został błogosławiony, żeby błogosławić wszystkie narody ziemi. Dawid został królem, żeby służyć ludowi. Estera została królową, żeby ocalić swój naród. A ty? Jaka jest twoja misja? Może Bóg chce przez ciebie dotrzeć do twoich sąsiadów, współpracowników, znajomych. Może twoja historia ma być świadectwem dla innych, którzy przechodzą przez to, przez co ty przechodziłeś. Mariusz z Wałbrzycha był bezrobotnym górnikiem po likwidacji kopalni. Przez trzy lata żył z zasiłku, popadł w depresję, myślał o samobójstwie. Ale kiedy zaufał Bogu, zaczął pomagać innym bezrobotnym górnikom. Utworzył grupę wsparcia, potem fundację. Dziś prowadzi programy przekwalifikowania dla byłych górników w całej Polsce. Gdybym nie przeszedł przez to piekło, mówi Mariusz, nie mógłbym pomóc innym z niego wyjść. Twoje cierpienie nie było daremne. Twoje doświadczenia nie były bez sensu. Bóg je wykorzysta, żeby przez ciebie dotrzeć do ludzi, których nikt inny nie może zrozumieć. Drogi przyjacielu, dotarliśmy do końca tej wyjątkowej podróży.
Ale to nie jest koniec. To dopiero początek twojego nowego życia jako wybrany Boga. Chcę, żebyś wiedział, że to nie przypadek, że oglądasz ten film. To nie przypadek, że dotarłeś aż tutaj. Bóg skierował cię tutaj, bo ma dla ciebie szczególny plan. Od dziś nie musisz się martwić o jutro. Od dziś Bóg przejął kontrolę nad twoim życiem. Od dziś jesteś pod specjalną ochroną i opatrzności Wszechmogącego. Ale pamiętaj, wiara bez uczynków jest martwa. To, co usłyszałeś dzisiaj, musisz wcielić w życie. Musisz zacząć myśleć, mówić i działać jak wybrany. Na koniec chcę Ci przekazać błogosławieństwo, które otrzymałem od mojego duchowego Ojca. Niech Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Niech otwiera przed Tobą drzwi, których żaden człowiek nie może zamknąć. Niech daje Ci mądrość w decyzjach, siłę w trudnościach i pokój w sercu. Niech Twoje stodoły będą pełne zboża, Twoje dzbany pełne oliwy, a Twoje serce pełne radości. Niech Twoje dzieci będą jak młode oliwki wokół Twojego stołu, a Twoja praca przynosi obfity plon. Niech Matka Boska Częstochowska czuwa nad Tobą, święty Józef prowadzi Twoje kroki, a wszyscy święci polscy wstawiają się za Tobą przed tronem Bożym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli te słowa dotknęły Twojego serca, podziel się tym filmem ze swoją rodziną i przyjaciółmi. Zostaw komentarz i opowiedz nam o swoim doświadczeniu z Bogiem. Pamiętaj, jesteś wybranym, jesteś umiłowanym dzieckiem Króla Królów. Twoja przyszłość jest bezpieczna w Jego rękach. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie opowiemy o kolejnych tajemnicach życia w Bożej łasce. Niech Bóg Cię błogosławi.